Dużo przyjemności z hakowania miasta w grze Watch Dogs życzy sklep gameon. Lublin, ulica Marii Curie Skłodowskiej cztery przez osiem.
Marcin Górniak i Paweł Typiak, tym razem łapiemy za Watch Dogs. Watch Dogs od Ubisoftu.
Niezwykle spokojnie rozpocząłeś tę recenzję, aż jestem w wielkim szoku. Oczywiście za Watch Dogs odpowiada Ubisoft. Grę produkowali przez ładnych kilka lat. Wydawcą w Polsce jest oczywiście polski oddział Ubisoftu. Gra otrzymała notę PEGI osiemnaście. I tutaj może od razu zacznijmy, chwaląc się.
Właśnie ja chciałbym jeszcze od czego innego zacząć.
Od czego?
Dziękujemy Ubisoft Polska za dostarczenie gry do recenzji. Dziękujemy także sklepowi gameon mieszczącemu się przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej cztery przez osiem za dostarczenie wersji na PlayStation cztery, bo chcieliśmy sprawdzać wszystkie możliwe dostępne wersje.
Natomiast czy Watch Dogs jest grą wielką? Powiedzmy, porozmawiamy chwilę o liczbach. W tym momencie, yy, dokładnie w dniu dzisiejszym, wypłynęły dane. Watch Dogs w Polsce rozeszło się w nakładzie trzydziestu siedmiu tysięcy sztuk w ciągu tygodnia, natomiast na świecie gra sprzedała się w nakładzie czterech milionów.
Dodajmy, że gra kosztuje minimum sto dwadzieścia złotych na peceta, dwieście złotych na konsolę, gdzie, gdzie gdy płyta kosztuje trzydzieści złotych, płyta muzyczna i sprzeda się w piętnastu tysiącach egzemplarzy, jest ogłaszana platynową płytą, więc wynik trzydziestu siedmiu tysięcy w Polsce robi wrażenie.
Dodajmy, oczywiście nie mówilibyśmy o tym, gdyby nie fakt, że jest to całkowicie nowe I P, w które naprawdę Ubisoft wpompował mnóstwo pieniędzy, jeżeli chodzi o samą promocję. Porównywalnie, oczywiście będziemy tutaj porównywać do Grand Theft Auto pięć. No G T A pięć rozeszło się w nakładzie szesnaście i pół miliona egzemplarzy w zaledwie trzy dni, ale come on, Grand Theft Auto to jest całkiem inna liga.
No to zupełnie co innego. Oczywiście. O co w ogóle chodzi w tej grze? Bo gra jest od osiemnastego roku życia. Możecie w nią zagrać na Xbox One, PlayStation cztery, PlayStation trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, P C-tach, a na...
I na Wii U niekoniecznie, ponieważ gra ma ukazać się jesienią tego roku, ale dokładnego terminu nadal Ubisoft nie podało, więc czekamy, może ujrzymy.
Może ujrzymy, no mamy nadzieję, że tak będzie. O co w ogóle chodzi w tej grze? Wyobraźcie sobie, że um, mamy taki, takie Chicago jako miasto przyszłości, ale nie mylcie tego z um, taką przyszłością, jak na przykład ukazaną w filmie Piąty Element Luca Besson. Tutaj mamy po prostu niedaleką przyszłość, gdzie całym miastem steruje system operacyjny.
Znaczy tutaj od razu pragnę cię poprawić, ponieważ to nie jest niedaleka przyszłość, gra dzieje się w dwa tysiące czternastym roku.
A, okej.
Więc ja też miałem lekkiego mindfucka, kiedy, kiedy zobaczyłem datę, w której rozgrywa się cała, cała fabuła.
Nie, bo ja miałem takie... Właśnie. Ale dlatego mówię... Nieważna jest data, ważne jest to, że Chicago jest właśnie spięte w jeden system operacyjny. Dlatego mówimy tutaj o mieście przyszłości, ze względu na to, że system operacyjny steruje tak naprawdę wszystkim, co dzieje się w tym mieście. Widzi wszystkich, wie wszystko o wszystkich, którzy mieszkają w tym mieście.
Ale nie każdy zdaje sobie sprawę, że cały czas ten system zbiera nas dane.
No i nie każdy zdaje sobie także z tego sprawę, że ktoś ma do tego dostęp. Tym kimś jesteśmy właśnie my, nazywamy się Aiden Pearce i jesteśmy hakerem, ale nie takim byle hakerem, który po prostu będzie chciał dostać się do wielu danych i tyle, tylko już na samym początku wykorzystujemy te dane do pobierania pieniędzy na nasze konto internetowe, gdzie nagle coś, coś, coś zaczyna się sypać, ktoś zaczyna nas namierzać. My na samym początku gry udajemy się w ucieczkę, no i, no i właśnie, ktoś ginie, ktoś w pewnym momencie ginie. Na początku myślałem, że to nasza córka, a powiemy wam dokładnie, o kogo chodzi, bo to jest sam początek gry, więc to jest ważne, to buduje całą postać Aidena.
I niekoniecznie jest to budowanie w stu procentach przemyślane.
Pozytywne, tak. Dokładnie, bo ginie nasza siostrzenica, wow, super. Chodzi generalnie o to, że kiedy pojawiamy się w domu naszej siostry i widzimy naszego siostrzeńca, który jest smutny i się do nikogo nie odzywa, mamy wrażenie na początku, że kurczę, no naszą córkę zabili terroryści, musimy ją odnaleźć, jesteśmy ojcem, któremu zabili córkę, postawmy się na jego miejscu, mamy takie możliwości hakerskie do wykorzystania, na pewno znajdziemy tego skurczybyka, który zabił nam córkę. Nagle się okazuje, że to nawet nie jest jego córka, że my nie mamy nikogo bliskiego poza naszą siostrą. Siostra mniej się przejmuje śmiercią swojej córki niż my, więc coś tu jest nie tak.
W ogóle nie, to jest jeszcze bardziej paradoksalne, bo siostra bardziej przejmuje się stanem naszego zdrowia, nas, naszą psychiką, niż stanem zdrowia swojego syna. W ogóle nie ma żadnej wzmianki o tym, jak ona ubolewa po stracie córki.
Czyli generalnie ta gra jest dosyć płytko potraktowana, jeżeli chodzi o budowanie postaci, przynajmniej moim zdaniem.
I tyle byśmy powiedzieli wstępnie o meandrach fabularnych, ponieważ wszystkiego, całej otoczki dowiecie się oczywiście ogrywając ten tytuł. Natomiast no, to jest pierwsza chyba wada, o której nawet nie mieliśmy wspominać, bo, bo jeszcze w ogóle nie, nie za mało powiedzieliśmy. Ale tak, to jest fakt, że sandboxy są trochę płytkie pod względem budowania tego typu emocji. I Watch Dogs trochę takie jest.
No tak, do tego jeszcze dodajmy to, co nam Mateusz powiedział <laughs> przed samą audycją, że Aiden jest do tego jeszcze niezrównoważony psychicznie, ponieważ ginie mu siostrzenica i on jest w stanie za to wyrżnąć połowę Chicago. Do krwi.
No dobra, ale to już jest yy, specyfika całego gatunku sandboxów.
Taka prawda. No tak. Ale zwróćmy uwagę na to, co dzieje się na czacie. Draco pisze, że problem już z samym bohaterem, Aiden jako prawy mściciel jest większym bandziorem niż całe zło w tej grze. Nie zgadzasz się? Oczywiście, że tak jest.
Zgadzam się jak najbardziej, tylko...
Więc coś tu nie gra.
No, ale nie, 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 okej, jasne, tylko tutaj pojawia się bardzo ciekawe rozwiązanie, które wprowadził Ubisoft, yy, próbując przekazać nam temat, który wcale nie jest tak odległy, bo to nie jest odległa przyszłość, którą zaprezentowali w tej grze.
Mhm. No, rok ten sam, ale przyszłość dosyć...
Jeżeli orientujecie się jakkolwiek w temacie, ten system, który został wpompowany w Chicago, nazywa się C T O S. To on cały czas zarządza tym wszystkim, co się dzieje. To on zarządza sygnalizacją, to on zarządza tym wszystkimi kamerami. Paradoksalnie w dwa tysiące trzecim mniej więcej roku Chicago miało około trzydziestu siedmiu kamer. W tym momencie tych kamer jest już dwa tysiące czterysta.
Temat, który Ubisoft poruszył w Watch Dogsach, nie jest tak naprawdę wcale odległy. Ja uważam, że to, co, co pokazali, dzieje się już w tym momencie. Pytanie tylko, kiedy w końcu pojawi się Mściciel?
No tak, bo my jesteśmy tym mścicielem, my jesteśmy tym, który rozprawia się z naszymi przeciwnikami, ale na samym początku gry ja stwierdziłem, że okej, nie będę za pierwszym przejściem skupiał się na misjach pobocznych, tylko spróbuję skupić się na samej misji fabularnej, tej głównej osi fabularnej, przejść ją i wtedy wydać, wydać wyrok na temat tej gry. Jednak nie udało mi się to, ponieważ jesteśmy z każdej strony zasypywani informacjami na temat kolejnych dodatkowych misji Machera tak zwanych, gdzie dostajemy e, misję konwojowania i tak dalej, gdzie dostajemy kolejne informacje, kolejne zaznaczenie o kolejnych misjach, nowe informacje na temat prawdopodobieństwa popełnienia przestępstwa. Notabene to są bardzo ciekawe misje poboczne, kiedy nagle musimy udać się do ko- konkretnego miejsca, e, przyczaić się gdzieś tam zza krzaka, <laughs> tudzież zza płotu, zobaczyć na naszym magicznym urządzeniu, którym jest zwykły smartfon wyposażony w niesamowite magiczne oprogramowanie, które daje nam dostęp do systemu C T O S.
Znaczy, żeby powiedzieć, no bo powiedzmy fakt, ten, ten smartfon to jest profiler, czyli takie właśnie specjalne urządzenie posiadające niezwykłe umiejętności. Tyle.
Tak, dzięki temu mamy profile wszystkich postaci, które spotkamy i tutaj akurat wielkie brawa dla Ubisoftu, bo napracowali się nad tym, żeby przekazać nam, że na przykład ten koleś jest satanistą, e, nigdy nie był w normalnym kościele, a poza tym lubi niebieski, et cetera, et cetera.
Czyli jakiego, dane, jakiego typu dane są nam przekazywane? Wiek, zawód, yy, status społeczny,
I czasami takie dziwne informacje, na zasadzie choruje na kaszel.
które teoretycznie powinny nam powiedzieć, mmm, nie okradajmy tego człowieka, bo on choruje na kaszel, albo ma raka, albo nie wiem, stracił córkę, coś. Nie wiem, powiem ci, że ja często przebiegałem po tym mieście tak szybko, że nawet nie zwracałem uwagi na te informacje.
Nie zwracałeś uwagi. No tak, ale kiedy, kiedy, kiedy mamy informację o prawdopodobnym popełnieniu przestępstwa, nagle dostajemy yy, także prawdopodobieństwo, procent tego, że to będzie ofiara dwadzieścia trzy procent, nagle idzie jakiś facet, prawdopodobieństwo, że to będzie napastnik trzydzieści procent, on do niej podbiega, wyciąga pistolet i tu jest ciekawostka. Możecie nagle wyskoczyć i go przepędzić, a potem go zaciukać i to dosłownie zabić lub unieszkodliwić, albo on zabija swoją ofiarę, wy go możecie znowu zaciukać, tudzież zabić, unieszkodliwić i tak jest wszystko spoko, jesteście obrońcą, mimo iż ofiara nie żyje, super.
I paradoksalnie punktów reputacji dostajemy za to tyle samo.
Świetnie.
I tak, nie powiedziałbym o punktach reputacji bez przyczyny, ponieważ e, dzięki nim no zdobywamy rodzaj, że tak powiem, zasług. Dzięki temu mieszkańcy są nam bardziej przychylni, nie dzwonią na policję, gdy robimy coś, coś niekonwencjonalnego, gdy kradniemy im samochody, okradamy innych przechodniów, albo gdy po prostu na ich oczach zabijamy gangsterów. Yy, tak, Ubisoft podołał akurat yy, tym elementom, czego nie dokonała ekipa odpowiedzialna za The Amazing Spider-Man dwa, które też niedawno recenzowaliśmy.
To prawda. Natomiast to, co mi się również jeszcze podobało w tej grze przy tych misjach pobocznych, no to fakt, że one tak wyskakują co chwilę, okej, na początku nie daje nam się dosyć mocno skupić, ale po jakimś czasie łapiemy się za te misje, tylko że one są niestety takie, takie, takie same, takie same i tak samo nudne.
Dosyć powtarzalne. Paradoksalnie najgorsze w tym wszystkim jest to, że na samym początku mamy bardzo ograniczone możliwości hakerskie.
Tak.
Niby jesteśmy powiedzmy sobie, mistrzem cechu, mistrzem hakowania, ale y, oczywiście, no tak jak w R P G-ach, dopiero niektóre umiejętności odblokowujemy z czasem, przez co początkowo na przykład misje konwojowe są niezwykle nudne.
No tak, no bo trzeba... Pod...
Polegają wie, na wjedź taranem w przeciwnika, wysiądź jak najszybciej, uderz go, ucieknij, dziękuję, do widzenia.
I zastrzel wszystkich. <laughs> Dokładnie, także, także jeżeli chodzi o misje poboczne, to mi się nie do końca podoba.
Na tym to polega.
To co mnie...
Z kolei, gdy już odblokujemy większość tych znaczących umiejętności, takich na przykład yy, rozwalanie rur, rozwalanie różnego rodzaju tam jakichś elementów elektrycznych, yy,
Mhm. Rozwalanie rury z gazem, z wodą, nie wiem. No robi się dużo ciekawiej, bo możemy sobie stać na moście, obserwować konwój i nagle, i nagle eksplodować gdzieś z pod ziemią tą rurę.
blokowanie helikopterów.
W, w, no za łatwa, ale też dużo ciekawsza, bo nagle dostajemy pełną piaskownicę wypełnioną piaskiem i zabawkami i baw się człowieku.
I gra robi się nagle za łatwa.
I to mi się akurat najbardziej podobało i myślę, że Watch Dogs do tego zostało stworzone. Nie do tego, żeby, ale poczekaj, nie do tego, żeby ym, ta fabuła jakoś się ze sobą zgrywała, tylko dano nam fajne narzędzie do zabawy i to, jak my je wykorzystamy, to już od nas zależy.
Elementy,
No żałuję, że ta fabuła jest taka miałka, bohater jest nijaki i to wszystko, no okej, to się rozkręca, to się rozwija, ale robi się to tak powoli, że naprawdę częściej wyłączałem niż włączałem tę grę, a to jest możliwe.
ale właśnie ja miałem, miałem bardzo... No ja to ja powiem, że miałem całkowicie odwrotnie, bo ja za każdym razem, gdy wracałem z roboty albo z uczelni, pierwsze co, mam godzinę czasu, pograłbym w Watch Dogsy.
No tak, i ta godzina to cztery,
I to była, i to była pierwsza gra od dawna, która wywołała u mnie tego typu efekt.
ale cztery pięć misji pobocznych, cztery pięć misji pobocznych i, i tak naprawdę i godziny nie ma.
Duży plus dla Ubisoftu. I godziny nie ma, no ale ej, to są sandboxy, czego oczekiwać, tak miało być.
No tak, ja bym oczekiwał po prostu dużej ilości naprawdę świetnego grania, ale czy takie dobre granie dostaliśmy tutaj? Przejdźmy do tak naprawdę rzeczy, które będziemy mogli robić, bo główną, najważniejszą rzeczą jest to, jest to hakowanie. I tak naprawdę najfajniej sprawuje się hakowanie online, kiedy to na przykład dostajemy informację, że ktoś nas namierza i my musimy w...
Czyli mówisz tutaj o elementach multiplayerowych.
Tak jest i my tutaj mu- musimy na przykład zhakować jakąś kamerę, wejść do niej, stać się jej oczami, przejść do kolejnej, do kolejnej i nagle zauważyć gdzieś za rogiem schowanego hakera, namierzyć go, a potem go znowu zaciukać. To jest bardzo fajne i to jest naprawdę ciekawa forma samej rozgrywki. Tylko wiesz, to hakowanie jest takie trochę na wyrost, bo hakujemy wszystko jednym przyciskiem, okej, to musi być w miarę łatwe.
Ale jeden przycisk, tyle możliwości.
To prawda, natomiast y, kiedy złapiemy za karabin maszynowy i wejdziemy we wszystkich naszych przeciwników z tym karabinem, tak, i to się zamienia w Just Cause nawet bym <laughs> powiedział czasami, gdzie jest po prostu łatwiej.
To ta gra nagle staje się po prostu G T A. Powiedzmy trochę o samych, bo już powiedzieliśmy trochę o elementach hakerskich, powiedzmy o uzbrojeniu Aidena.
No tak, bo dostajemy, dostajemy co chwilę różnego rodzaju kolejne bronie, to będą różnego rodzaju karabiny maszynowe, shotguny, yy, pistolety, takie nawet dużego kalibru bym powiedział, ręczne.
Czym on może strzelać? Dobra, dobra. Specjalnie cię podpuściłem teraz z tą kwestią, ponieważ tak naprawdę arsenał jest bardzo No taki standardowy, nic, nic tam specjalnie, no dobra, niektóre...
No standard. Szeroki, standardowy arsenał broni.
Niektóre specjalne bronie oczywiście możemy odblokowywać poprzez wykonanie serii zadań specjalnych, czyli na przykład odblokowywanie różnego rodzaju sekretów, odblokowanie tajnych misji, typu na przykład jest bardzo fajny wątek z zabójcą kobiet.
Mhm.
Musimy znaleźć dziesięć podpowiedzi, dziesięć zabitych ofiar. No i po prostu po tym w końcu będziemy mogli zetknąć się z samym mordercą. Więcej wam nie powiem, ale oczywiście dostaniemy za to bardzo fajną nagrodę.
I to są bardzo fajne plusy tej gry, że właśnie te wątki fabularne, poboczne, handel ludźmi między innymi i właśnie tak jak powiedziałeś,
Ja się łapałem na tym, że bardziej miałem ochotę wykonywać te misje poboczne, ale te misje poboczne, a nie konwoje na przykład.
tak, one były, ale okej, ale one były dużo ciekawsze od nawet głównego wątku, który dla mnie jest miałki i nijaki i do niczego przynajmniej na początku nie prowadzi, z czasem się rozwija, to spokojnie. Także nie jest aż tak nudny, jakby się mogło na początku wydawać. Natomiast tak jak mówisz, duży plus dla Ubisoftu, że pomyśleli o tych wszystkich dodatkowych wątkach, nie misjach pobocznych, dodatkowych wątkach. A dla mnie wielkie brawa również za te misje, które są już w ogóle od czapy i odjechane, które kojarzą mi się z dodatkiem do Far Cry'a trójki, gdzie nagle zamienia się wszystko jak gdyby w takiego trójwymiarowego Super Mario Brosa, biegniemy za różnego rodzaju monetkami, zbieramy te monetki na czas.
Oj, chyba wiem, o czym będziesz mówił. A mi się to skojarzyło akurat z y, Soniciem.
Okej, no ale na przykład kiedy mamy, to akurat mi się już z Metroidem skojarzyło, kiedy wszystko od Nintendo, kiedy nagle z wielkich takich portali wyłaniają się kosmici, a my z takiego laserka do nich sobie strzelamy i to wszystko na zasadzie hordy w kolejnych falach. To jest fajne.
A miałeś możliwość pogrania w taką minigierkę bardzo podobną do Carmageddonu, gdy nagle jeździmy po mieście, całe miasto jakby płonie, mamy mnóstwo zombiaków, musimy je przejeżdżać.
Tak.
Oczywiście co wywołuje te efekty? Różnego rodzaju, no powiedzmy sobie, że nie, niekoniecznie współczesne narkotyki. To, co się dzieje w głowie Aidena, jest niepokojące. Chyba on naprawdę jest trochę świrem.
Tak, to prawda. Czy na przykład gra w picie, czy w trzy kubki, no się...
Trzy kubki, dokładnie, <laughs> a nie, nie kuleczkę, jak to powiedziałem ostatnio.
Tak. <laughs> Tak jest. Także tych gier jest naprawdę dużo, jest co robić w Chicago.
Ale są też problemy. Problemy takie jak na przykład no, bardzo miałem duże trudności na początku z jeżdżeniem na motorze na jednym kole, o czym, na co narzekałem na poprzedniej audycji. Nie da się, Aiden jest niby wykwalifikowanym hakerem, potrafi strzelać praktycznie z każdej broni, jaką zobaczymy w grze, natomiast w ogóle nie potrafi strzelać jadąc samochodem. Dla mnie to jest duży regres, ponieważ tego typu zagrywki mieliśmy już w Grand Theft Auto Vice City, więc w czym problem?
No właśnie. I to jest takie dobre pytanie, bo niektórzy spodziewali się chyba za dużo, jeżeli chodzi o Watch Dogs, a niektórzy od razu wiedzieli, że to nie będzie mesjasz sandboxowych gier, że to nie będzie nic szczególnego, aczkolwiek bardzo dobra gra. I ja się przychylam do tych drugich, bo akurat my graliśmy e, dzięki sklepowi gameon na PlayStation cztery, graliśmy dzięki Ubisoftowi na P S trzy, różnice są ogromne. Ta gra wygląda ok na PlayStation cztery, ale czy wygląda next-genowo i mega dobrze? Tak bym nie powiedział.
Czyli powiedzmy to wprost, jak najbardziej nie mamy do czynienia z grą next-genową, to jest rodzaj pomościaka.
Tyle w temacie. Gra wygląda całkiem nieźle, ale nie jest to, nie jest to poziom Infamousa.
Szczególnie, że dobiegały nas... Do... Tak, ale dobiegały nas też informacje, że Ubisoft został zmuszony do stworzenia tej gry na konsolę nowej generacji, więc jeżeli byli zmuszeni, musieli ją robić na prędce, to gratulujemy, wyszło naprawdę dobrze. Graficznie, tak jak mówię, na P S cztery po prostu okej. Jeżeli chodzi o muzykę i dźwięki, jestem zupełnie anty. Czy udało ci się skończyć jakikolwiek kawałek, który leci w tej grze?
Tak.
Mi nigdy, bo zawsze po trzydziestu sekundach, minucie byłem już na miejscu, włączałem sobie, to jest akurat fajne, że możemy sobie ten player włączyć podczas swobodnego free roamingu, biegania po Chicago, ale wchodzę do samochodu, leci kawałek, nigdy nie doleciał do końca, bo zawsze już byłem na miejscu.
I tutaj właśnie wychodzi kwintesencja recenzowania jakichkolwiek gier w Gramy na Maxa przez dwie osoby, ponieważ yy, ilu nas jest, zawsze ktoś ma jakieś inne zdanie.
To było takie dziwne. Inne zdanie.
Ja na przykład potrafiłem wyjść z pokoju, zostawiając yy, Aidena siedzącego w samochodzie i muzyka leciała, a ja na przykład smażyłem sobie jajecznicę. Dziękuję, da się.
Czyli kupujcie Watch Dogs za dwieście sześćdziesiąt złotych na P S cztery, by posmażyć jajecznicę w fajnej muzyce.
Będziecie smażyć sobie jajecznicę.
Nie, nie taniej włączyć radio, nie!
Tak.
<laughs>
Dobra. E... <laughs>
Naprawdę?
E, w każdym razie, ej, rzecz, która mnie bardzo e, zniszczyła. Jaka jest, jaka była twoja ulubiona broń w tej grze? Tak serio.
Karabin maszynowy. Tak po prostu.
Karabin maszynowy. Ja natomiast y, lubiłem kombos, czyli po prostu wyłączenie oświetlenia, najpierw znalezienie przeciwnika, gdzie on dokładnie jest, ten nasz cel, i po prostu szybki rush na niego z y, tłumikiem. W sensie z pistoletem z tłumikiem.
No tak. No tak. E, e, ale słuchaj, mi się wydaje, że to jest dobry moment na podsumowanie i na wystawienie oceny, bo y, ja nie jestem zawiedziony na pewno Watch Dogs.
Koniec, dziękuję, bajka.
Watch Dogs bardzo mi się podoba i bardzo serdecznie polecam sprawdzić, bo tyle, ile osób y, grało w Watch Dogs.
Ale nie jest to najlepsza gra, jaką grałeś w tym roku.
Oj nie, zdecydowanie, Wolfensteina nigdy nie przebije. Natomiast y, jeżeli tyle osób, ile grało w Watch Dogs, tyle ma zdanie na ten temat, to jest oczywiście prawda. Dodajmy również, że to jest dla mnie gra na bardzo, bardzo, bardzo mocne osiem na dziesięć i nie więcej i nie mniej. Z prostego względu. Wygląda, to jak wygląda, to jest jedna sprawa. Przy tak ogromnym rozmachu przedsięwzięcia błędy się zdarzają, ja to wybaczam. Nie będę wytykał tutaj różnego rodzaju momentów, że mogę sobie wjechać tyłem samochodu na schody pod górkę i nic się nie dzieje i że to jest normalne. Mam to naprawdę gdzieś. Nie będę wytykał tych błędów graficznych, że cienia tam praktycznie nie ma bardzo często, albo jest rzucany w zły sposób, albo wcale. To, to mnie nie interesuje. Bardzo, bardzo, bardzo chwalę fakt, że ja dostałem zabawki do zabawy i tylko ode mnie zależy, jak ja je wykorzystam i czy ja będę chciał sobie grać oś fabularną, czy ja będę chciał grać misje poboczne, czy wątki poboczne.
Kwintesencja piaskownicy.
To mi się bardzo podoba. Nie podoba mi się strasznie bohater, który jest tak beznadziejny. Jest, no inaczej, czekam na takiego Ezio Auditore, który wypłynął w...
Watch Dogs dwa.
Dokładnie, który wypłynął w Assassin's Creed dwa, być może w Watch Dogs dwa y, on się pojawi. Jestem pewny, że będzie Watch Dogs dwa, bo to jest zupełnie nowa marka od Ubisoftu, więc nic tylko czekać na kolejną część. Y, Pierwsza część Watch Dogs to jest naprawdę świetny tytuł, warto w niego zagrać, warto wypróbować, szczególnie jak lubicie sandboxy, a ja sandboxów nie lubię i tak mi się podobało.
Ja muszę powiedzieć, że w pewnych elementach się zgadzam, ale to, za to warto docenić Ubisoft, to, to fakt, że zrobiło podwaliny pod bardzo dobrą, rozbudowaną serię, która nie jest kalką Asasyna. Jest podobny, zawiera mnóstwo elementów, które mogliście zobaczyć również w, no, w serii Asasyna, ale jest jednak czymś nowym. Jasne, są elementy wspólne, są również smaczki, takie jak na przykład figurka e, rabiców w mieszkaniu e, siostry głównego bohatera. Możecie zobaczyć również e, gangsterów odrywających Far Cry Blood Dragon. Super, ja lubię takie smaczki, ja to uwielbiam. Dostałem zabawki takie jak I D-ki, dostałem różnego rodzaju granaty, dostałem możliwość hakowania kamer i przyglądania się, patrzenia na to, co robią ludzie w wolnym czasie. Niektórzy grają w Asasyna, yy, ale są też sceny różnego rodzaju inne, yy, które, że tak powiem, oglądamy raczej po północy. Co można powiedzieć? Watch Dogs to jest naprawdę kawał dobrego kodu. Nie żałuję żadnej minuty, którą spędziłem przy tej produkcji. I z przyjemnością jeszcze powrócę do, no powiedzmy sobie, współczesnego Chicago. Ode mnie również osiem na dziesięć, bo gra no, niestety ma parę wad, które miałem nadzieję wytknęliśmy w tej recenzji.
Raz jeszcze dziękujemy bardzo gorąco Ubisoft Polska do, za dostarczenie Watch Dogs na P S trzy do recenzji i dziękujemy sklepowi gameon mieszczącemu się w Lublinie przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej cztery przez osiem za dostarczenie wersji na P S cztery. Watch Dogs wgramy na maksa osiem na dziesięć. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał na youtube kropka com ukośnik G N M Crew. Kliknijcie w subskrybuj i bawcie się z nami jak najdłużej przy najlepszych grach na najnowsze konsole.
You hear me? I need you to stay on the line.
Don't hurt me!